Dobry, Kalimera. U nas dzisiaj danie świąteczne, tak zwany niedzielny obiad, czyli wieprzowina w porze i w selerze. Do przygotowania dzisiejszego dania będziemy potrzebować kilogram wieprzowiny, kilogram y, selera, kilogram pora, cytryna, cebula, dwa jajka, ząbek czosnku, no i nieodłączna oliwa z oliwek. Zaczynamy!
Dzień dobry. Pokrojone wcześniej w kostkę mięso solimy i smażymy na oliwie bądź na maśle. Następnie kroimy pora i cebulę. Mięso podsmażone, czas na pora i cebulę, które dusimy w dużym garnku. Marysia, zobacz, bardzo dobrze już podsmażył się por i cebula. Teraz dodajemy mięso i zalewamy wcześniej przygotowanym bulionem. I będziemy tak dusić przez godzinę. Żeby danie było aromatyczne, seler naciowy dodajemy na końcu, ale wcześniej musimy go sparzyć. Seler naciowy pokroiliśmy dość grubo i teraz możemy wrzucić już do mięsa, do pora, do cebuli. I jeszcze będziemy dusić przez jakiś czas razem.
Gdy danie dobrze się poddusi, dodajemy avgolemono, czyli sos z jajka i cytryny. Jeśli ktoś nie lubi jajka, możemy na sam koniec dodać po prostu sok z cytryny do garnka, gdzie dusi się nasz obiad. Avgolemono potrzebujemy cytrynę i jajka. Cytrynę za chwilę wyciśnie Dagmara, a ja bardzo dokładnie ubiję jajka, a później będziemy to łączyć w jeden sos. Nie Marysia, a prawdziwy Kretańczyk będzie robił avgolemono, czyli sos z jajka i cytryny. Oddziela teraz żółtka od białek. Adonisa mogliście już poznać na zdjęciach na naszym instagramowym profilu.
Męska siła się przyda, Adonis trzepie
Wciskaj mi cytrynę.
Już, już, już.
białka. Krzyczy tu na Dagmarę, że trzeba wycisnąć cytrynę.
Wyciskamy.
Musisz mi cytrynę dać.
Już. Dobrze, wlewam cytrynę.
Pomału.
Pomalutku.
Tak.
Dobrze.
Grecka magia się dzieje w kuchni. W międzyczasie Adonis już dodał jedno żółtko, teraz będziemy dodawać drugie.
Jak to
Adonis, mam rzucać? Będziemy teraz hartować nasz sos jajeczno-cytrynowy. Uwierzcie mi, że ciężko jest nagrać Kreteńczyka działającego w kuchni, ale robimy co możemy.
Tak, tak jak mówiliśmy, nie możemy zrobić omleta z tego sosu, więc wlewamy powolutku.
Ryk, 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 ryk.
A z cebulą, tak?
Nie.
Dobra. Hmm? Chyba super. Jeszcze?
Ale piękny wyszedł ci ten sos, Adonis.
No.
Nasza zgaszona.
Zgadzam.
Adonis teraz będzie dodawał do środka sos. Już mam ci pomóc, czy mieszać?
Nie, nie.
Mm. Wygląda pięknie, pachnie cudnie. Czy to już koniec? Czy to już gotowe, Adonis, teraz będzie?
Gotowy, no. Teraz musimy to mieszać.
Przytrzymam ci garnek.
Ale pięknie wygląda.
Gotowe?
No, gotowe.
Czyli można krzyczeć podamy do stołu.
No.
Smacznego! Kali oreksi.
No i nasza wieprzowina z porem i selerem gotowa. Pozostaje tylko nałożyć na talerz i jeszcze raz życzyć Państwu smacznego.